Saints Row 2 to sequel niezwykle dynamicznej gry akcji w klimacie gangsterskiego hip-hopu. Gra toczy się w dobrze znanym z pierwszej części fikcyjnym miasteczku Stillwater. Jest to istny raj dla gangsterów. Każdy może swobodnie nosić tu po ulicy broń i to nie tylko pistolety czy karabiny, ale również miotacze ognia i przenośne wersje karabinów maszynowych zwykle montowanych na okrętach lub śmigłowcach bojowych. Nawiasem mówiąc, te ostatnie również często goszczą nad niebem Stillwater, a za ich sterami bynajmniej nie siedzą wojskowi. W Saints Row 2 wcielamy się w bohatera pierwszej części gry, który w wyniku zdrady stracił miejsce w przestępczej hierarchii miasta. Teraz pragnie odzyskać wpływy i co ważniejsze zemścić się na nikczemnikach, przez których wpadł w tarapaty. Najłatwiejszą drogą do osiągnięcia celu jest wykonywanie zleceń dla lokalnej przestępczości zorganizowanej, czyli mafii. Za każde z nich otrzymujemy reputację oraz pieniądze do wydania na broń, pojazdy i tym podobne. Swoiste questy są zróżnicowane, ciekawe, wciągające i długie. Praktycznie każdy z nich zawiera w sobie kilka pomniejszych zadań. Wykonując je, można się świetnie bawić przez wiele tygodni. Ale to nie one są największym atutem gry, a totalna swoboda. Stillwater jest ogromnym, tętniącym życiem miastem. Od czasów jedynki pojawiło się kilka nowych dzielnic. Samo zjeżdżenie samochodem wszystkich miejsc jest już pasjonujące, a pamiętać należy, iż budynki w Saints Row 2 to nie same fasady. Praktycznie każdy z nich ma swoje wnętrze, do którego możemy wejść. Do tego dochodzi jeszcze pełna interakcja z otoczeniem przy braku jakichkolwiek ograniczeń. Marzyłeś kiedyś o tym, by wyrwać z ziemi znak drogowy i pobić nim Bogu ducha winnego przechodnia? W Saints Row 2 możesz to zrobić. Walka jest zdecydowanie jednym z najmocniejszych elementów gry. Jako broni możesz użyć wszystkiego, od kończyn począwszy, poprzez wspomniane już elementy otoczenia, a na helikopterach szturmowych skończywszy. Podkreślić należy, iż poszczególne typy starć zrealizowano tak pieczołowicie, jak w grach traktujących wyłącznie o tym elemencie. I tak bijąc się mamy tyle opcji, chwytów, ciosów i kombosów, co w nawalankach. Walka z użyciem broni palnej niczym nie ustępuje shooterom TPP. Natomiast siedząc za sterami maszyn latających, czujemy się tak, jakbyśmy bawili się arkadową grą lotniczą. Prawdziwa rewelacja. Znakomitym aspektem Saints Row 2 jest możliwość dowolnego kreowania własnego wyglądu, wystroju wnętrz zajmowanych lokali oraz oczywiście pojazdów. Opcji tuningu jest bez liku i to nie tylko wizualnego, ale również mechanicznego. Możemy więc praktycznie dowolnie poprawiać parametry samochodów. Tak, by nawet wózki wyglądające na zdezelowane sztrucle pędziły niczym wyścigowy bolid. Saints Row 2 zapewni nam gigantyczną dawkę zabawy. Poczujemy się niczym wolny ptak żyjący w absurdalnym mieście bezprawia, gdzie wolno wszystko.